16 czerwca bieżącego roku Sejm przyjął nowelizację Karty Nauczyciela, w tym nowelizację dotyczącą świadczeń emerytalnych dla nauczycieli. Świadczeń, o których tak wiele mówił pan minister Czarnek, deklarując, iż przywróci prawa emerytalne odebrane nauczycielom w 1999 roku. Niestety, niczego pan minister nie przywrócił. Kiedy zapoznaliśmy się z projektem ustawy, okazało się, że to nie ma nic wspólnego z tym, co odebrano nauczycielom, natomiast zaproponowano tak zwane emerytury stażowe, które po pierwsze nie są spełnieniem tych wszystkich deklaracji, po drugie dotyczą niewielkiej liczby nauczycieli, bo około 13%, a ponadto ich wysokość oscyluje wokół minimalnej emerytury. Dlatego związek zaproponował kilka poprawek, które nadawały ludzką twarz tym propozycjom. Niestety Zjednoczona Prawica wszystkie poprawki odrzuciła. Mówię o tym dlatego, że 12 lipca te poprawki ponownie Związek Nauczycielstwa Polskiego składa w Senacie i chcę wierzyć, że senatorowie te poprawki przyjmą. One są korzystne dla tych, którzy skorzystają ze świadczenia wymyślonego przez pana ministra Czarnka. Przypomnę, świadczenia, które nie spełniają w żaden sposób wszystkich deklaracji składanych naszemu środowisku.